Witam was serdecznie na tym kanale. Dzisiaj kolejna horror mapka. Ja mam na imię Adam i dobrze wkładam. A za kamerą jest Domin, ma duży komin.
No, to witamy. Mapa się nazywa G M Hide. Nie czytamy Rusów, bo nam się nie chce. Jak chcecie, to co możecie przeczytać. My już czytaliśmy, oczywiście.
Ale się nie udało. I zjebaliśmy.
No, bo straciliśmy ważną rzecz. Yy, I teraz, no to idziemy, bo już wszystko wiemy. Mamy sobie kamerę jeszcze raz. Taki shot.
Ale nie tak. Grzecznie wkładasz. Yo! June twenty second. To jutro w sumie. Yo, ale trafiliśmy.
Ej, no na serio.
Jak wy to pewnie oglądacie, to już będzie dwudziesty drugi.
No na serio.
Coś długo to trwa. Skaczemy, żeby się załamało szybciej.
Jebło coś.
No chyba właśnie.
Oj.
Oj. Chyba nie powinniśmy skakać.
Ale chuj z tym, skaczemy.
O kurcze. O kurcze.
Lecimy w dół.
O kurcze. Hide. E.
Ukryj się.
No spoko.
Um. Dobra. Jest. Ghost Detector. Nie wrzucałem go do naprawy, bo jeszcze rozwalimy.
<laughs> Ostatnio go wrzuciliśmy tutaj Ghost Detector Repair.
I, i nie mogliśmy wydostać go.
<laughs> Nie mogliśmy go już wydostać. Chodź, możesz skręcować.
Idziemy. Nie wiemy, jak to działa, oczywiście, bo do tego punktu tego detektora nie mieliśmy, więc
Yo! Gdzie ty jesteś?
za tobą.
O, mogliśmy go wydostać. Patrz.
Aha.
Dobra, no to zaczęliśmy od nowa.
A tam.
Kuchnia.
Kuchnia.
Co to jest?
Jo, mają pudełka w kuchni.
Chyba tu się można chować, mi się tak wydaje. Tak. Oj! Oj! Chyba duch.
Czekaj.
Co jest? Czekaj. Dobra. Można iść.
Chyba G jest.
Przepraszam widzowie, jeśli będzie ścinać.
Otwieraj. Bo ja mam ten detektor. Ej, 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 ej!
Co jest, co jest, co jest? Coś jest.
Ej, czerwono, czerwono!
A spójrz za nami. Za nami!
O kurwa!
O kurwa! Co to było?
Okej. A w sumie da się bez niego, wtedy większa adrenalinka atakuje.
Um,
O.
światło wyłączyło. Weź włącz. Nie. Coś. Weź go. Co jest? Światło działa? Działa. To o co kaman?
Dobra, chodź tu.
Dobra, idziemy tędy. Ej, klucz! Tu jest klucz na stole tam.
Jo, gdzie, skąd? Jo, faktycznie. Chyba tu, ale nie działa.
Tam jest ciemno, więc chyba tam nie. Chyba nie, tu jak nie działa.
Gdzie?
O, tu, tu.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tutaj, chodź. Jest.
Jo, faktycznie. Tu nic nie ma, chodź. Dźwignia. Power enable.
O, prąd?
To chodź tu.
Ej, bo żółta. Dobra, zielone.
Tutaj też klucz będzie potrzebny. Chyba.
Coś tu jest. A, coś tu jest.
Ej, bo...
Ej, bo...
Ej, bo... Czer...
Ej, bo to... Bo to jest ten, to jest duch. Ej, tu, tu, tu.
Czerwone.
Tu, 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 widzę go, widzę go.
Gdzie, gdzie? Um, się rozwalił.
A no to musimy naprawić.
To ja pójdę go naprawić.
Ja idę z tobą, ja, ja tu nie mam... O, ej, czaszki spadły.
Co?
Czaszki tu spadły.
Um, nadal działa, tylko że nie ma tego ekraniku.
Idź go naprawić.
O, co to jest? Um,
Czemu wla? O co chodzi?
ja idę do góry.
Ta, ja też.
O, naprawił się. Ej, co jest? Tej.
Co, co, co?
Czy... A, czy jedna osoba może tu być, a druga może chodzić po domu. Bo to jest kamerka taka.
Aha, dobra, to ja ci będę mówił.
Dobra. Ej, bo...
Bo widok jest taki trochę.
Tak jakby tu jest woda wszędzie, nie wiem, czy widzisz.
Skieruj na górę, to wtedy będzie widok dół. Ej, co?
Ej, ja nic nie widzę, nie? Ja jestem przy tych czasz, czaszkach.
O, ej, zgasł prąd. Jednak nie.
O, klucz. Co jest? Co jest?
Ej, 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 ej! Co jest, co jest?
Sam nie wiem.
Masz klucz, to ja idę do ciebie, wezmę klucz.
Ej, bo... Mam tak jakby czerwone.
Ej, bo tu... Ej, bo, bo, bo mój kolega tylko z, z czerwonymi oczami jest na początku i chyba jest w złych zamiarach.
Ej, mam czerwone.
Mój kolega, yy, taki no szkielet na początku.
O! Dobra, nie. Um, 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 um. Co jest?
A! Co jest? Co jest?
Ej, otwórz te drzwi.
A, co jest?
Co to jest?
Co jest?
Ej, bo... Tepo mnie. Nie wiem, gdzie jestem.
Ja jestem w jaskini jakiejś. Stary, jestem w jaskini.
A ja nie wiem, gdzie jestem.
W jaskini jakiejś.
Ryba, to pierdolona ryba.
Co jest, co jest, co jest? Jestem z powrotem.
Jestem gdzieś w domu, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Dobra, odnalazłem się.
Jestem koło schodów, idę do góry, idę do góry.
Ja też idę do góry i znalazłem się. Weź ten ghost detector z drogi, no. Żeś zamknął te drzwi.
Ej. Nie zamknąłem! Bo jesteśmy ugotowani.
Chuj. To jedziemy z nim po prostu.
Idziemy.
Czekaj. Ustawię go. Klucz jest na schodach. Yy, tam gdzie są te czaszki. Ej, bo... Zjebałem. Co jest, co jest, co jest?
Nie wiem.
Jest tu klucz, weź go.
A to tam zawracamy się, bo to chyba wiem gdzie.
Ja go odstawię na te schody, ten ghost detector. Jestem...
Co, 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 co?
Jestem w jakimś cave'ie.
Ale to ja też byłem.
Sorry.
A, co jest?
O!
Ej, to może. O chłopie. Co jest?
Co jest? Nie, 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 nie!
Co jest, co jest, co jest?
Czerwony ekran, co jest? Coś mnie goni, coś mnie goni, coś mnie goni.
Co ja też mam? Co, co, co się dzieje, co się dzieje?
Ryba, pierdolona ryba. Spierdalam! Co jest, kurwa?
Jestem w kajwie, jestem w kajwie, jestem w kajwie. Co jest?
O! Co jest, kurwa?
Odblokowałem, odblokowałem te, te, te drzwi.
Dobra, idę, idę, idę. Też jest, kurwa, woda, chuja widać.
No właśnie.
Chuj to było.
No właśnie. Co jest?
Co jest?
Co jest?
Chuj wie.
O, to pod wodę.
Sprawdzę pod wodą, czy niczego nie ma. Co jest?
Ej, tu jest takie pojebane.
Ej, dobra, spłukałem wodę.
Nice.
Czy jak woda zacz...
Wszystko tego było. Wszystko tego było.
Dobra, jest git. Czy jak woda...
Ej, bo chyba tutaj
Rybka zapływa. Na pewno nic nie ma.
światła nie ma.
Co jest?
Kurwa! Co jest? To szkielety!
O! Co jest, kurwa? Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Kurwa! Ej, bo mojej postaci serce bije.
Moje też.
Co tu się dzieje?
Stary, bo jestem zablokowany przez szkieleta, który nie chce mnie zabić. Jo, już, już G.
O!
Ale, ale to jest czaszek. Co jest, co jest, co jest? Ej, też to masz?
Co?
Nie mogę ruszyć kamerą.
Nie wiem. Ja normalnie jestem.
Mam telewizor, mam telewizor jakiś.
Co jest? Jestem w jakiejś jaskini, ale jest...
Ej,
Wszystko czerwone jest.
ej, streamuję ci ekran na, tam na dysku. Co jest?
Co jest?
O chłopie! O chłopie!
Co jest?
Ja pierdolę. O kurde. Jakbyś to widział.
Idziemy dalej.
O Jezu. O chłopie.
Ej, bo czemu ja tak powoli, powoli chodzę?
Ja też. O chłopie. Ja pierdzielę. Ale mam ciary na ciele.
Czekamy, aż się naprawi.
Tak, za chwilę zielone światło.
Co?
Dobra, ale w zasadzie o co chodzi w tej horror mapie od tego...
No jesteśmy...
Spodnie.
Jesteśmy chyba jakimiś policjantami czy coś? I my to... Tak obczajamy, co tu się dzieje?
Pojebane. Yo. Mam gaskan jakiś.
Co?
Mam gaskan.
Wiesz, może się przyda.
Nie wiem. Co jest czerwone?
Czerwone. Rozwalili mi... Ee... Ghost Detector się rozwalił. Ej, Ghost De...
To ty tylko, ja nie mogę, już tak.
Czekaj, bo nie działa. Znowu się rozjebał. A tu byliśmy? Tu jest ten Ghost Detector, naprawiacz. A! Co jest?
Co jest?
Co? Ja nie mogę ruszać ekranem.
Masz taki telewizor? Masz taki telewizor?
No.
Ej, dobra, to będzie pojebany jumpscare.
Co jest? Ja pierdolę.
Mówiłem.
Um,
You must wait for night time. O, jest rano?
jak to jest rano, to chyba kogoś pojebało.
Stary. Imagine, jakbyśmy to grali w nocy.
Nie, to było pojebane.
Co jest, co jest, co jest?
Nie wiem. Co?
Co jest? Co się dzieje?
Co jest? Jakiś czar... Oho.
O! Ja pierdzielę.
Nie, a.
Ja nie wiem, co się dzieje.
O, o, szkielet!
Ja też mam szkielety. One są jeszcze G, one są jeszcze G.
Co się dzieje?
Nie wiem.
Co? Już mnie to nie straszy, bo wiem, że to się stanie.
Nie wiem, co się dzieje. Ja nie wiem, co się dzieje.
No, żebym... Jak ja wiedział, co się dzieje. Co to było?
Ja nie wiem. A już nie wiem. Ja już kurwa jestem nastrojony, że ciągle... Co jest?
Ja pierdolę!
Run over out of lives. Game over.
Przegraliśmy.
Przegraliśmy. Szczerze? Najlepszy horror. Najlepszy horror.
On jest tak dobrze zrobiony. Ja pierdolę.
Może to na dzisiaj koniec, ale może w następnym odcinku, o ile nam się zachce, przejdziemy.
Dobra. Dobra, nie, to będzie... To będzie...
Przejdziemy to.
To będzie zrobione z parę partów. Przynajmniej teraz wiemy, o co chodzi, o co kaman. Ale jak na dzisiaj koniec.
Ja pierdolę, ja mam, ja mam ciągle ciary na ciele, to jest takie pojebane.
Te jumpscary są niezłe.
No.
Dobra, więc na dzisiaj koniec.
Na dzisiaj koniec.
Może to szybko dzisiaj wyjdzie?
Może, może.
Ale na dzisiaj koniec, więc no. Pożegnaj się.
No. Pa, pa, żegnam was. Może w następnym, może w następnym odcinku uda nam się to przejść. Oby.
Oby, oby.
Najlepszy horror, jaki grałem. Taki horrorowy. Backroomsy są jeszcze lepiej zrobione. Ale ja nie mogę. Zajebiście.